Witam serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony Bajo. Dziś znowu jesteśmy w lesie na grzybach. Dosłownie 2 minuty od wejścia do lasu. Pierwszy grzybek znaleziony. Kozi broda. Trochę go ciężko oczyścić, ale ja je bardzo lubię. 2 minutki w lesie. Grzybów w tym roku jest naprawdę sporo. Wysyp prawdziwków. Wczoraj bodajże ponad 100 w godzinę. Zobaczymy co dzisiaj. Dzisiaj jestem z córeczką, więc troszeczkę trudniej będzie się poruszać, ale na pewno damy radę. Trzymajcie kciuki za znaleziska. To na razie tylko taki przejściowy lasek. Aby przejść do tego miejsca docelowego, mam jeszcze kawałek. Ale jak widać, tutaj też coś idzie znaleźć. Dosłownie minutka, uszedłem parę kroków od tej kozibrody, którą pokazywałem. Przeszedłem alejką dalej, a córeczka mówi: tata, tata, tu chyba grzyb jest. Ja mówię, to pewno trójak. Ale patrzę, miała rację. Piękny, zdrowiutki prawdziweczek, borowik. Brawo dla córeczki. Ma świetne młode oczy. 5 latek. To i grzybki znajduje, nie? Jak tam pójdziemy w te brzuzeczki, zobaczymy, co tam znajdziemy. Tak się zatrzymałem, bo córcia mówi: tata, to też trójak. No i tak podeszłem zobaczyć, co ona tutaj znalazła. Odkrywamy tutaj sobie te gałązki. Co my tu mamy? Podgrzybek. Czarnołepek tak zwany. Pogoda super na grzyby. Cieplutko. W nocy padało. Jest wilgotno, także grzyby na pewno będą. Lecimy szukać tych prawdziwków. Już gdzieś one tam czekają za nami. Idziemy dalej. Zachęcam. O, córcia tutaj kolejnego podgrzybka znalazła. Proszę. Czarnołepek.
Jak już miałem zamiar powiedzieć, zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanału i komentowania, jeśli macie ochotę. Dajcie znać, jak tam wasze przygody w lesie. Ile grzybów już znaleźliście, czy byliście, czy dopiero macie zamiar się wybrać. Lecimy dalej. Jak wam mówiłem, doszliśmy do tych brzózek, które przed chwilą pokazywałem. I oto nasze znalezisko. Bardzo ładny, zdrowy. Do wiadereczka. Ile? 2 metry dalej, tutaj wzdłuż tych brzózek przepiękna kureczka schowana. Tutaj na przejściu rośnie sobie piękny prawdziweczek. Ktoś go tutaj delikatnie chyba uszkodził. Nie zauważył. Musiał go przydeptać. Ale tak ogólnie jest bardzo ładny, zdrowy. To już kolejny. A jesteśmy w lesie zaledwie 5 minut. Grzybów jest naprawdę bardzo dużo, ale i bardzo dużo ludzi w lesie. Po drodze minęliśmy przynajmniej 50 samochodów. Także ludzi jest sporo, ale dla każdego coś się znajdzie. Ludzi w lesie sporo, ale to nie przeszkadza, żeby znajdywać przepiękne grzyby. Zobaczcie, jaki piękny, soczysty, grubiutki, młody przede wszystkim. Rosną, fajna, twarda nóżka. Super. Żadne ślimaki, robaki go nie biorą. Grzybów naprawdę w tym roku jest opór.
Tutaj mamy taką polanę, przecinkę z brzózek. I tutaj już mamy pierwszego prawdziweczka. Bardzo piękny, dorodny. Ściółkę uklepiemy. Jeden, drugi. Przepiękne, twarde. Gdzieś tu jeszcze jednego widziałem. Gdzie on tu był, mi ten uciekł z oczu. O proszę, tutaj jest. I kozaczek. Trzy w jednym miejscu, cztery w sumie. Piękny, wielki borowik. Taka przepiękna aleja brzózeczek. I tutaj mrowisko. Ciekawe, czy widać tu jakieś życie? Coś tu się toczy. Jakieś mróweczki tu są.
Są mrówki?
Są mrówki.
Dużo?
Dużo. Na dzisiaj kończymy zbieranie. Córeczka mówi, że ją nogi bolą, więc idziemy już w kierunku samochodu. Godzinka w lesie, wiaderko grzybów i idziemy do auta. Więcej i tak nie potrzeba, bo nie ma później jak tego przerobić. Stopniowo, po trochę na blaszkę do suszenia. Jak wysuszymy, to za 2 dni znowu się pójdzie. Serdecznie pozdrawiam.
Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Widzimy się znowu zapewne w lesie. Trzymajcie się, cześć.